Cześć, siemanko, witajcie serdecznie. Ja jestem squido, a to jest ósmy odcinek wakacyjnego Minecrafta. Rozpoczynamy go bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się taką dość poważną sprawą, jaką są farmy, ponieważ bez tego długo tutaj nie pożyję. Ja wiem, że tutaj było sporo świnek, a teraz jest ich już trochę mniej, ale nadal dużo. Natomiast kiedyś one się mogą skończyć, dlatego zajmiemy się dzisiaj ogólnie farmami i to będzie cel tego właśnie odcinka. Nie będą to farmy jakieś epickie, tylko takie, które są użyteczne, a więc nie spodziewajcie się tutaj, że ja wybuduję dzisiaj coś epickiego, bo będę budował same użyteczne rzeczy, które są potrzebne, że tak powiem, do życia. Więc na sam początek planuję oczywiście farmę pszenicy, dość dużą zrobić. Potem planuję farmę em, już jakichś zwierząt, na przykład mm, tych, jak one się nazywają, świnek właśnie. Nie wiem, czy nie za dużo tego płotka, ale robimy, bo dzisiaj jest dobry odcinek i trzeba właśnie tak to epicko zrobić. Pytanko tylko, gdzie to zrobimy. Szybko sobie zobaczę na mapę, na mapę, o. I tutaj gdzieś jakiś dobry teren, to mm, wydaje mi się, że był tam się coś nie załadowało jeszcze, nie wiem z jakiego powodu. A przejdziemy sobie tutaj, gdzie taka dobra farma mogłaby powstać. Um, ogólnie to nie ma tutaj prostych terenów, to jest dość górzysty teren. Taki i górzysty, i, i zwykły, i tak nie wiadomo, co to tak naprawdę jest. Ale tu jest dość nieźle. I tutaj też jest spoko. Tutaj, o, to jest dobre miejsce, aby zrobić farmę. Natomiast też nie chcę zbyt daleko od domu jej mieć. I się zastanawiam, czy by tu nie zrobić. Tu już coś jest, a to było na live'ie i wy nie wiecie. No cóż. I tu jest też bardzo fajne miejsce, więc o, to będzie najlepsze chyba miejsce. Tam. O, tak mi się właśnie wydaje, świnka tutaj jest. Tam dalej, okej. Za tą wyspą, za tą górą. Ehm, dobra, a tutaj mamy farmę bambusa. Bambusa, tak, ja na to mówię bambus, ponieważ ja jestem naprawdę starej daty. Na pewno macie dziadków, babcie, którzy mówią na jakieś rzeczy dziwnie. Dlatego, bo tak się kiedyś mówiło. Dlatego tak samo mówię na trzcinę cuk- cukrową bambus. Bo tak się kiedyś mówiło, jak był jeszcze Minecraft alfa czy tam beta. Nawet jak był beta, to jeszcze się tak mówiło, więc to były moje czasy. Tutaj będzie trzeba zrobić kolejny most. Ale chyba już wiem, z czego będzie kolejny livestream. E, a my sobie pójdziemy... Tutaj to było to miejsce, tak? Właśnie tu. Um, więc ja bym jeszcze tego się pozbył, byłoby więcej dirta. A propos właśnie takich bloczków. Hmm. Nie wiem, czy teraz mógłbym to zrobić, bo nie pamiętam komendy. E, ale postaram się w tym odcinku to zrobić. A chodzi o to, aby po prostu pozbyć się e, niszczenia terenu przez potwory. Na przykład creepery niszczą i endermany też niszczą teren. I nie chodzi mi o to, żeby creepery wyłączyć, żeby ktoś nie myślał. Chodzi o to, żeby wyłączyć niszczenie terenu, bo ja sobie buduję jakieś tam fajne rzeczy, przyjdzie creeper, enderman i mi to zniszczy, więc yy, no moje zdanie jest takie, żeby dla takiego bezpieczeństwa budowli sobie wyłączyć to niszczenie terenów. Myślę, że nie jest to jakieś tam wielkie oszustwo, a jest to dość dobre, jeśli chcemy uniknąć frustracji nadmiernej właśnie spowodowanej tymi oto potworami. No to tak, mamy dziesięć nasion, nie zrobiłem motyki, natomiast yy, zrobimy sobie drewnianą, jolo, yy, bo ona i tak nie jest aż tak istotna. Zrobimy sobie drewnianą motykę. Troszkę mi dzisiaj lata ta myszka, bo sobie chyba ustawiłem e, złe D P I i dlatego jest tak dziwnie. Chwilkę, zrobię pełny obrót na... O, <laughs> to był pełny obrót, widzicie? Zrobiłem <laughs> pełny obrót. Jeszcze dalej bym zrobił, ok. Tak, to jest podkładka od myszy, pełny obrót. Eee, hmm. Znaczy, pełny obrót. Chodziło mi o to, że z jednej strony podkładki e, pod mysz lecę na drugą i tak to właśnie wygląda. Zbyt duże D P I chyba mam ustawione, ale no nieważne.
Mm, jeśli chodzi właśnie o te stwory, o te farmy, to pierwszą zrobimy sobie tutaj, to chyba bardziej jeszcze wytnę, to chyba całe to tu wytnę. Natomiast teraz to nie jest istotne, bo nie chcę oczywiście marnować czasu na odcinku. E, świnie mamy tutaj oczywiście, em, pod nosem, że tak powiem, krowy tak samo. Dlatego myślę, że będzie naprawdę easy zrobić te farmy. E, rozpocznę, no nie wiem, byle gdzie. Nie wziąłem wiadra ze sobą i to jest właśnie minus. Powinienem wziąć ze sobą wiadro. E, i wybudować płotki, mm, aby to wszystko było spoko. Dlatego jak to wybuduję, to się zobaczymy. Chyba że, co powiecie na przyspieszony tryb? Ja myślę, że to jest całkiem dobry pomysł.
Witam Was na nowych farmach Squida, tymczasowych, ale zawsze e, zastosujemy sobie teraz nową komendę mm, Game Rule e, Mob Griefing, chyba się tak to pisze, i false. No i teraz e, wszystkie właśnie creepery, e, czy to endermany nie będą niszczyły tutaj całego tego terenu, całego świata w ogóle. Mm, więc jest to bardzo, bardzo dobre. Ech, natomiast zrobiłem trochę błąd przy budowie, bo myślałem, że woda działa na pięć kratek, a jednak działa na cztery. I z tego powodu jednak musimy zastosować tutaj e, innego rodzaju płotki, znaczy nie płotki, tylko wymiary właśnie. I z tego powodu właśnie musiałem od nowa wszystko ręką kopać. Naprawdę nie polecam. E, ręka naprawdę boli, ale e, po takich właśnie stejkach z tych świń i krów, które tutaj będą, no to na pewno się zrośnie. E, jeszcze wrzucam tutaj właśnie te bramki i zaraz będziemy sobie mogli ogarniać już tutaj do zagrody nasze zwierzaki, bo zwierzaki dzisiaj są ważnym i istotnym elementem tego oto odcinka.
E, ja już mam swoje zboże, pierwsze zboże właśnie jest, tyle go właśnie wystarczy. Nasion zbyt wiele nie ma, trochę trzeba będzie czekać, aż ta farma się rozrośnie, natomiast fajne jest to, że nie trzeba trzymać shifta, kiedy się po niej chodzi, bo kiedyś trzeba było. I wszyscy na pewno pamiętają te czasy. A jak nie, to po prostu nie mieliście dzieciństwa, al-, albo dopiero macie dzieciństwo i, i, i ten, i jeszcze, i w ogóle jeszcze nawet was pewnie nie było, kiedy takie czasy były w Minecrafcie, no. No i w ogóle, dobra, świnki, chodźcie. Ej, coś, one nie, nie, nie chcą iść na tą trawę. Z jakiego powodu? Hej, świnki. Czy świnie teraz nie idą na trawy, tylko na marchewki? Serio? Czy, czy na co? <laughs> Bo trochę nie czaję tego konceptu. Um, bo zawsze właśnie było tak, że można było bez żadnego problemu takie świnki za pomocą trawy zwabić, tylko teraz się może coś zmieniło. Natomiast krowy, krowy są niezmienne. Jak to jest takie nawet powiedzenie czy przysłowie ludowe, że krowa zdania nigdy nie zmienia, czy coś takiego. No i właśnie krowa zdania nie zmienia. A świnia owszem. <laughs> Ciekawe właśnie, co na tą świnię trzeba będzie zastosować. Być może zastosuję siłę po prostu na tą świnię, to ona pójdzie, bo nie wyobrażam sobie jakby tego za bardzo. Ciekawe, czy się zmieszczą. Powinny. Dobra, jest jedna. E, tam jedna mi została, więc muszę po nią wrócić. Te dwie krowy nie mogą się dogadać. No to chodźmy wszyscy po tamtą krówkę, która tak została. Ciekawe właśnie, co działa na świnie. E, I tak pewnie tej rzeczy nie mam. Chociaż mogę mieć. Może. Um, natomiast ciężko jest im tutaj wejść w ogóle. Okej, okej. Okej, jeszcze jedna. No ty chodź, chodź, chodź. Chodź, wiem, że lu- lubisz siano. Nie, jaka uparta w ogóle. Widzicie ją? Chodź. No. Dobra krowa. Dobra krowa, ale nie dostaniesz imienia, bo... Bo w rzeźni nie nadają zwierzętom imion. A ja właśnie mam taką rzeźnię. Tak, wiem, że to takie smutne i w ogóle. Dobra, teraz świnie. Jakimś cudem ja te świnie tutaj wrzucę. Zobaczycie.
Serio, one na siano nie idą? Chodź świnka, ej sianko, sianko. Nie? Nie, nie, pszenica. To jest pszenica w ogóle. Nie siano, dobra, mogę tak go, ją tak przesuwać, czy nie za bardzo? O, mogę. Mniej więcej, dobra. Damy radę, czy nie? Chyba damy radę, to nie jest tak daleko. Natomiast druga świnia by się też przydała. Że jak już będę mieć dwie, to będzie spoko. Widzieliście kiedyś, żeby ktoś tak wrzucał zwierzęta do zagrody? Nie sianem, nie marchewką, nie, nie wiem, jabłkiem. Jabłkiem to konie, to na to wiem. Natomiast zawsze jednak, jednak była ta pszenica, czy tam siano, czy jak się to na to mówi. Właśnie i, i bez problemu, bez problemu właśnie było. A teraz... No idź tam dalej, żebyś nie wyszła, ty świnio uparta. Chociaż krowy są bardziej uparte, świnie aż tak nie. Natomiast tutaj mamy drugą, ona już się nawet wysunęła dość ładnie. I to będzie, to będzie wszystko. Przynajmniej na początek. Ej, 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 nie, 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 nie. No, dobra, bierzemy tą. Kurczę, wiedziała, że idzie na rzeź, dlatego nie chciała iść. Natomiast przy tej będziemy cicho. Może się nie kapnie. Może. Dobra. Jednak, <laughs> jednak, jednak coś poczuła. Ta mi ucieka. Oj, to będzie dramat. Oj, to będzie dramat te świnie tutaj wrzucić, zagonić i w ogóle. Bo one wcale nie, nie chcą tutaj iść. Poszła. O, ładnie. Dobra świnka, dobra świnka. Masz za to imię świnka Pepa. Niech będzie. Niech będzie. Ja coś takiego pamiętam, bo kiedyś chodziłem do kolegi i jego młodsza siostra oglądała taką świnkę Pepę, więc jak taka bajka jest. Pewnie większość moich widzów to oglądała, bo większość moich widzów jest młodsza ode mnie, więc całkiem możliwe. Dobra, a teraz tak, nie mogę ich rozmnaż- rozmnażać tą pszenicą. To było oczywiste do przewidzenia. A skoro nie mogę ich rozmnażać pszenicą, to mogę krowy i na pewno jakąś to pszenicę spożytkuję. I mamy tutaj cielaczka i naprawdę jest to bardzo, bardzo fajne. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Całkiem sporo pokazałem. Czasu zostało już niewiele. Pająk sobie żyje. Jak widać, światło go nie zabija. A tutaj trzeba będzie zrobić most, to w kolejnym odcinku sobie zrobimy. A jeśli chodzi o dynię, um, tak, no to je sobie możemy wrzucić e, tutaj, tak? Nie, nie możemy. A to z tego powodu, że musi być, tak, musi być tutaj odpowiednio przygotowane. Eee, Teren, pomieszczenie, nie, czekaj, jak to jest? Ziemia odpowiednio przygotowana? Albo grunt, albo też pole odpowiednio przygotowane. No właśnie, tego słowa szukałem. Więc dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Tutaj mamy piękny zachód słońca, a, i będziemy go, mam nadzieję, oglądać. W czasie, kiedy ja będę e, żebrał o łapki, chociaż nikt tak nie mówi. Jeśli masz ochotę, to zostaw tą łapkę w dół. Natomiast ja myślę, że moje odcinki są na tyle fajne, że należą się im tylko łapki w górę. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja jeszcze czekam na ten zachód słońca, więc jeszcze proszę o subskrypcję kanału i lajkowanie fanpage'a, bo naprawdę jest warto, więc trzymajcie się, na razie, pa i cześć.